Cold Jet zrewolucjonizował technologię czyszczenia suchym lodem. Wprowadził maszyny Aero2. Nową serię najbardziej zaawansowanych na świecie urządzeń do czyszczenia suchym lodem. Seria urządzeń Aero2 to najbardziej wydajne i efektywne maszyny czyszczące, jakie kiedykolwiek powstały. Dzięki nowemu designowi, który obejmuje usprawniony liniowy system pneumatyczny oraz system dozowania, straty ciśnienia powietrza i suchego lodu ograniczają się do minimum. Gwarantuje to bezpulsacyjny ciągły strumień czyszczący przy mniejszym zużyciu powietrza i mniejszej ilości suchego lodu. Maszyny serii Aero2 są nie tylko najbardziej zaawansowane technologicznie, ale także najłatwiejsze w obsłudze. 7-calowy, kolorowy wyświetlacz z cyfrowym sterowaniem pozwala łatwo podejrzeć i dostosować parametry czyszczenia oraz ustawienia maszyny. A dzięki programowalnym i chronionym hasłem recepturom możesz zachować pełną kontrolę i zapewnić najbardziej efektywne ustawienia dla każdej pojedynczej aplikacji. Wszystkie maszyny Aero2 są połączone. Z serią Aero2 jako pierwsi wprowadzamy rozwiązania Przemysłu 4.0 do technologii czyszczenia suchym lodem. Maszyny wyposażone są w łączność opartą na Internecie Rzeczy OIT poprzez platformę Cold Jet Connect, która zapewnia zdalny monitoring i diagnostykę. Dzięki temu masz lepszy wgląd w swoje działania. Seria Aero2 oferuje różne opcje czyszczenia. Dzięki dwóm liniom maszyn PCS i PLT możesz wybrać najlepszą formę czyszczenia dla swojej unikalnej aplikacji. Modele PCS wyposażone są w rewolucyjny system kontroli cząsteczek, który tnie standardowy granulat suchego lodu na cząsteczki od 3 do 0,3 mm i każdej wielkości pomiędzy nimi. PCS to wydajność 28 różnych maszyn w jednej. Od bardzo zaawansowanych do najdelikatniejszych zastosowań czyszczenia. Żadna maszyna na rynku nie jest w stanie zapewnić takiej precyzji i wszechstronności zastosowań. Modele PLT są zaprojektowane tak, aby były bardziej efektywne przy wyższym ciśnieniu powietrza. Są zoptymalizowane do zastosowań wymagających większej mocy. Maszyny PLT wykorzystują standardowy granulat do bardziej agresywnego czyszczenia. Większa skuteczność. Zwiększona wszechstronność. Wyższa wydajność. Inteligentna technologia. Oto seria urządzeń Aero2.
Cold Jet, the force of nature.